Cześć, cześć. Pokażę Wam dzisiaj Mini Coopera, model Clubman. Jest to taki mały kombi. Wersja zupełnie customowa, z zewnątrz jeszcze nie jest dokończony. Dopiero będzie nabierał swojego blasku. Pokażę Wam to, co jest we wnętrzu. Wnętrze to jest zupełna kustomizacja, nic nie zostało w oryginale. Moment. Wnętrze to fotele zaadoptowane od Alfy Romeo, pasują tutaj idealnie. Czerwona krata, czarna skóra, tradycyjne, klasyczne połączenie, plus skóra surowa, tak zwany nubuk. Zaraz Wam pokażę. To wszystko to jest skórka. Nic nie jest ze sztucznych materiałów. Tapicerka drzwi to tak naprawdę panele zrobione według naszej wizji. W oryginale oczywiście nie ma aż tylu elementów, jak na przykład podłokietnik, czy też uchwyt zrobiony ze skóry. Drzwi to są panele dwuelementowe. Mamy kieszeń, która jest oczywiście w pełni funkcjonalna. Proszę. Zaraz zajrzymy do tyłu. Wygoda, komfort, elegancja. Dzięki temu, że przesunęliśmy kanapę nieco do tyłu, zyskaliśmy więcej miejsca na nogi, także pasażerowie z tyłu także mogą czuć się wygodnie i komfortowo. Do tego oczywiście dołożyliśmy czerwone pasy, bo jakże mogło być inaczej. Przecież tutaj nie ma nic być, tutaj nic nie może być w oryginale, więc mamy pełną kustomizację. Nawet takie elementy jak kolumna kierownicy też nie pozostaje zwykłą wersją. Dywany i dywaniki. Tutaj mamy dywaniki obszyte ze skóry w czerwonym kolorze, plus akcent skóry surowej. Pod spodem mamy wykładzinę, która jest oczywiście w całości obszyta czarnym materiałem, która w całości tworzy jeden element. I teraz pokażę Wam to, co jest fajne z tyłu. Tutaj mamy bagażnik. Bagażnik zrobiliśmy tak, żeby można było się wybrać także na małą przejażdżkę. Komfortowy kocyk, bardzo fajny, bo oczywiście jest cieplutki, z misiaczkiem.
Miękki, ciepły, do tego termos, który świetnie trzyma ciepło, wiemy, bo sprawdzone, sami go używamy w bardzo nisko minusowych temperaturach, a w lecie oczywiście trzyma idealnie chłodne napoje. Elementy takie jak rączki też są ze skóry, co umożliwia wygodne opuszczanie bądź wyciąganie kanapy. Elementy boczne zostały zrobione dodatkowo, żeby zakryć brzydkie nadkola, nieestetyczne nadkola. No i oczywiście rączka, która także nam umożliwia wyciągnięcie maty. Wszystko jest na klikach. Fajnie funkcjonuje. Powiem Wam, można działać, można wyjeżdżać i można fajnie spędzać czas. No i oczywiście nasz kotek Django, warsztatowa maskotka i oczywiście dobranoc. Buziaki, pa!